Kordian Rudziński, Akademia Piłkarska Złocieniec.
W ostatnim czasie w Akademii Piłkarskiej trochę sukcesów. Opowiedz, co się wydarzyło w ostatnim czasie, no bo trochę świętowaliście.
Tak. No ten rok jest dla nas naprawdę jakiś taki, jeżeli chodzi o piłkarskie sprawy, to bardzo dużo sukcesów, zaczynając od najmłodszych, od grupy U8, wygranie Tymbarka na szczeblu wojewódzkim, U10 ćwierćfinaliści, U12 ćwierćfinaliści, no i ta upragniona Liga Młodzika. Jesteśmy w tej pierwszej lidze Młodzika jako Beniaminek, czyli awansowaliśmy świeżo pół roku temu, no i teraz 11 zwycięstw, 33 punkty, prawie 100 goli strzelonych, tylko 11 straconych, także przyszło nam się zmierzyć z Pogonią Szczecin, Salosem Szczecin, Świtem Szczecin, tak naprawdę cała czołówka tu zachodniopomorskiego. Na naszym skończone wszystko happy endem, bo 11 wygranymi, także na pewno to cieszy, dlatego też są te huczne tu zabawy, święta rodziców i święta samych piłkarzy, bo to dla nich też na pewno duży sukces, bo mówię, w historii Złocieńca na pewno tego nigdy nie było, bo gra w samej lidze wojewódzkiej, okej, gdzieś się to zdarzało, ale wygranie Ligi Wojewódzkiej to naprawdę gdzieś tam duży sukces, ale ciężko ci chłopcy sobie na to zapracowali, ciężko dalej pracują, jak widać, i na pewno nie zwalniamy tempa. Nowy sezon, nowe grupy, nowa grupa Trampkarz, gra w złotej, złotej, złotej lidze, tak jakby taką ma nazwę złota grupa i z tej złotej grupy możemy już awansować do szczebla centralnego, czyli do 16 najlepszych drużyn z całej Polski.
No właśnie, takie sukcesy mobilizują młodych piłkarzy?
Oj, bardzo, tak jak widać, no mówię, mamy gdzieś tam w każdej grupie 100% frekwencji i chłopcy napędzają się, naprawdę się napędzają. Ten rok zaczynaliśmy w tej lidze wojewódzkiej trochę tak niepewni, bo chłopcy wiem, że mentalnie na pewno gdzieś tam nie byli na to gotowi, bo no nie ma co się oszukiwać, zdarzyło im się to pierwszy raz i na pewno nikt nie był tego świadomy.
No właśnie, pierwszy raz i taki sukces.
Tak jest, mówię, od razu pierwszy raz zaczęliśmy z grubej gdzieś tam tak przysłowiowej rury, bo na pewno ja gdzieś osobiście wiedziałem, że będziemy mocni, ale nie spodziewałem się tego, że możemy być tą numer jeden w województwie.
To gdzie jest ta recepta na sukces?
Trening. Trening czyni mistrza. Myślę, że tu bez pracy nie ma kołaczy. Myślę, że tylko i wyłącznie tu wywalczone 5 razy w tygodniu trening, szósta jednostka, mecz, szóstka jednostka jest jako mecz. Tak naprawdę czasami bywa, że trenujemy 7 razy w tygodniu i trening, trening, sukces, sukces, mówię, rodzi się w bólach i na pewno tu jedna jest odpowiedź. Tylko, tylko i wyłącznie ciężką pracą.
Młodzi piłkarze ze Złocieńca są zauważani już w naszym regionie, szerszym, tym na szczeblu wojewódzkim?
Tak jest, mówię, to najbardziej cieszy, bo tak naprawdę już mamy 5 chłopców, którzy teraz już niektórzy trenują z Pogonią Szczecin, niektórzy dojeżdżają, są zapraszani, niektórzy jadą teraz do Świta Szczecin. Mamy reprezentantów województwa, Adam Stalmoczonek właśnie dzisiaj był na kadrze województwa, wybrany do 24 najlepszych zawodników w Zachodniopomorskim, ma szansę pojechać na Mistrzostwa Polski, jest to szeroka kadra, z tej szerokiej kadry będzie wybrana chyba 20 najlepszych. Oskar Klimowicz też wczoraj wrócił z kadry. Co chwilę coś, co chwilę coś. Mamy mega mocnych zawodników. Mówię, to się wszystko tak urodziło, że gdzieś z tych 20-osobowej grupy zbudowaliśmy tak mocną ekipę, że Ostatnio na meczu Ligi Wojewódzkiej było 4 skautów z różnych klubów i nie tylko z naszego województwa. Dzisiaj na treningu było już 2 chłopców z województwa wielkopolskiego, którzy chce, tak naprawdę dopinamy już te transfery, także na pewno się dużo dzieje. Dojeżdżają do nas dzieci już naprawdę z obręba, nie wiem, 30 kilometrów, a teraz doszło do tego, że od sierpnia mamy 2 chłopców jeszcze tak najprawdopodobniej, jeżeli te transfery zostaną dopięte z Wielkopolski i też będą już do nas dołączali i rodzice będą wozili, bo gdzieś jak ta robota jest robiona, jak są te sukcesy, to na pewno rodzice też wiedzą, w co inwestują, a najlepsza inwestycja jest inwestycja w swoje dzieci, także fajnie, bo pasja to jedno, ale też pomoc rodziców jest mega ważną sprawą.
Pamiętam początki Akademii, to łatwo nie było.
No nie, na pewno. Dzisiaj to już jest zupełnie, jesteśmy ogólnie piłkarsko jesteśmy na zupełnie innym poziomie, bo no wiadomo, no zbudować coś z niczego też nie jest łatwo, bo dostawałem tu dzieci, którzy tak naprawdę jeszcze dobrze nie potrafili kopać, ale mówię, mozolna praca i to jest to, że to po prostu każdego dnia trzeba od siebie wymagać i nie poddawać się po prostu, bo jedno dziecko łapie szybciej pewne rzeczy, drugie dziecko łapie wolniej, ale po prostu jak widzisz w kimś potencjał, jak ten potencjał jest zauważalny na boisku, to po prostu trzeba w to inwestować, trzeba być upartym. Ja jako trener mam nadzieję, że mam to oko w miarę dobre i widzę w tych dzieciach potencjał, także nie poddaję się i staram się codziennie, żeby po prostu stawali się lepszymi piłkarzami.
Można powiedzieć, w ostatnich latach szorstka współpraca ze złocienieckim samorządem, ale w ostatnim czasie po zmianie władz trochę to się zmieniło. Byłeś na sesji Rady Miejskiej, otrzymałeś wyróżnienie. Czy to początek nowej, dobrej współpracy?
Mam nadzieję, ogólnie jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, bo ostatnio tu na meczach i był zastępca burmistrza, także ogromny zaszczyt. Przez 3 lata ostatnie za te starych kadencji tak naprawdę byliśmy gdzieś tam skreślani, nikt o nas nic nie mówił i tak naprawdę nikt nas nie oglądał. Mi osobiście było bardzo przykro, bo wiem, jak ciężką pracę ci chłopcy dają, ale od teraz są zmiany. Mam nadzieję, że zmiany na dużo lepsze i mówię, i już pani burmistrz gdzieś tam nas zaprosiła i dostaliśmy podziękowania i też mówię, pan zastępca był na meczu, widział to wszystko, co się dzieje, jestem zaproszony na kolejne spotkania, był pan starostwa, dostaliśmy jakieś tam nagrody, chłopcy dostali nagrody. Fajnie, bo mówię, bo myślę, że wyniki robią swoje i to wszystko, na jakim dzisiaj piłkarskim poziomie są dzieci, to procentuje i myślę, że powiat, miasto, gmina, możemy być dumni z tych dzieciaków, bo ja mówię, to jest nasza duma po prostu. To jest duma, bo ja jestem po prostu mega szczęśliwy, że mam takich piłkarzy, takich pracusiów i wiem, że oni chcą więcej i oni chcą więcej i takie rzeczy jak obecność zastępcy burmistrza, zaproszenie pani burmistrz czy pana starosty, to ich mobilizuje, bo ja wiem, że każda nagroda, że oni też na to już patrzą, że oni też na to patrzą. Oni chcą być tak naprawdę okładką Złocieńca i robią wszystko, żeby nią byli. I ja uważam, że są po prostu piłkarsko i sportowo dzisiaj naprawdę jesteśmy gdzieś tam w skali Polski już powoli rozpoznawalni, bo i byliśmy w Krakowie, i byliśmy w Warszawie, Wygrane mecze gdzieś tam z drużyny z całej Polski, z Ekstraklasy, także to robi wrażenie i po prostu trzymajmy tak dalej, róbmy swoje, a mam nadzieję, że po prostu te zmiany, które zaszły, one będą tylko i wyłącznie na plus.
Integracja nie tylko na boisku, to też różne wyjazdy, różne spotkania.
Tak jest, obozy, nie obozy. Teraz właśnie za 3 tygodnie wjeżdżamy już na pierwszy obóz, na Folwark, tu gdzie zawsze tak naprawdę mamy już gdzieś tam te współpracę nawiązane. W poniedziałek wyruszyliśmy 66-osobową grupą do Warszawy na mecz Polska-Turcja dla dzieci, mega przeżycie. Dostaliśmy gdzieś tam bilety w nagrodę ze związku od pana prezesa Mateńki. Jest za pomocą gdzieś tam pomógł nam w tym bardzo nasz taki mój asystent Patryk Humański, który gdzieś w tym wszystkim uczestniczył. No mega, mega, mega sprawa, bo pojechać 66-osobową uśmiechniętych dzieci grupą do Warszawy, zobaczyć to z bliska, tą atmosferę, Stadion Narodowy Lewego, tych piłkarzy, o których oni śnią. No po prostu jak wracaliśmy, no to widziałem łzy w tych oczach, łzy w oczach w tych dzieciach ze szczęścia i mega fajna sprawa. Dla mnie jako trenera zbudowało się coś mega fajnego, bo nie tylko dzieci, ale rodzice są bardzo zaangażowani, trybuny na każdym meczu są pełne po prostu. Ostatnio przyjeżdżając, grając w meczu na szczycie przeciwko Salos Szczecin, trybuny były tak pełne, że po prostu ci chłopcy ze Salosu powiedzieli, że na taki mecz jeszcze nigdy nie grali. Także naprawdę duży szacunek, podziękowania i brawa również dla rodziców.
Do kiedy trenujecie?
Równo z rokiem szkolnym, nie, przepraszam, 23 w sobotę jeszcze wyjeżdżamy na turniej do Goleniowa dwoma grupami, rocznikiem 2014 i 2016 i od razu od niedzieli 24 wyjeżdżamy już na dwa obozy. Pierwszy obóz jest wyjazdowy ze spankiem, tam już zabieramy takich bardziej odważniejszych dzieci, a później robię taki dochodzeniowy od 9 do 16 do 17 codziennie dla takich mniejszych dzieci. Dużo atrakcji, ale przede wszystkim trening piłkarski.
I trochę odpoczynku w wakacje dla młodych piłkarzy, czy nie bardzo?
Tak jest, 3 tygodnie mamy wolne, ale szybko musimy wracać, bo tak jak mówiłem, ten awans do tej grupy złotej, do trampkarza, gdzie tak naprawdę pewnie już w sierpniu będziemy musieli zacząć ligę, mobilizuje nas do tego, że gdzieś tam 2-3 tygodnie odpoczynku i musimy wracać na motory, bo przed nami ciężki sezon, a jak chcemy awansować do tego centralnego szczebla, czyli 16 najlepszych drużyn, gdzie dziś gra Pogoń Szczecin, Legia Warszawa, Lech Poznań, no to musimy wykonać ciężką pracę i zrobić wszystko po prostu, żeby wypaść w tej lidze jak najlepiej. Dlatego odpoczynku być może za dużo nie będzie, ale te 2-3 tygodnie każdemu się przyda i wracamy pełni, pełni, pełni nowej świeżości do ciężkiej pracy.
Trener też odpocznie, bo na boisku spędzasz bardzo dużo czasu.
No tak, tak naprawdę jestem gdzieś tam, o Jezu, na boisku myślę, że codziennie od 14 do 21 przesiaduję to na boisku, plus weekendy również po 6-7 godzin trzeba popracować, także to jest mój nowy dom, tak od 3 lat robię to, ale no spokojnie, na pewno też znajduję czas na odpoczynek, gdzieś tam kiedy mogę, to sobie na to pozwalam, ale najważniejsze na tę chwilę są dla mnie ci dzieci, żeby wysyłać ich w świat po prostu, żeby w wieku, kończąc 8 klasę, 7 klasę, po prostu nie musieli na tą chwilę zostawać w Złocieńcu, tylko iść w świat i zdobywać te piłkarskie szczyty.
Nazywam się Tymoteusz Stępniewski.
Jesteś piłkarzem Akademii Piłkarskiej ze Złocieńca.
Tak, zgadza się.
Jak w ostatnim czasie Co robiliście, gdzie graliście, jakieś sukcesy?
Sukcesy tak, wygraliśmy Ligę Wojewódzką, zajęliśmy pierwsze miejsce. No, po prostu dopiero dołączyliśmy do ligi, a już pokazaliśmy klasę, no i
Żeby taką klasę osiągnąć, trzeba trenować. Jak wyglądają wasze treningi?
no, trenujemy ciężko, 5 razy w tygodniu. W poniedziałek, środę i w piątek trenujemy piłkarsko, a we wtorki i w czwartki mamy treningi siłowe.
Trener nas nie podsłuchuje. Jak się pracuje z takim trenerem, z takim doświadczonym?
No, bardzo dobrze się, no, wiadomo, doświadczenie robi swoje, nie?
Słuchacie trenera?
No oczywiście, dyscyplina musi być.
Adrian Włodarczyk.
Na jakiej pozycji grasz?
Środkowy obrońca.
Od kiedy jesteś w Akademii Piłkarskiej, pamiętasz?
Od 3 lat.
Jakie były te początki?
No trudno było na początku, ale z każdym treningiem się rozwijałem.
Właśnie, jak teraz jest po tych 3 latach?
Lepiej na pewno.
Jaka jest atmosfera w drużynie?
Bardzo dobra. Wszyscy się dogadują. Każdy sobie pomaga.
Czekacie na te mecze?
Tak.
A treningi? Jak wyglądają wasze treningi?
No są ciężkie na pewno. No najpierw jest rozgrzewka ogólnorozwojowa, koordynacja, jakieś schematy, sprinty, strzelba i gra końcowa.
Jestem Kasper Skraba, jestem z klubu Akademii Piłkarskiej Złocieniec. Jestem kapitanem mojej drużyny.
W ostatnim czasie jakie rozgrywki, gdzie byliście, co robiliście?
W ostatnim czasie graliśmy z Dębnem, wygraliśmy w sobotę, graliśmy w niedzielę, wygraliśmy 11-0. Wcześniej jeszcze na przykład graliśmy z Pogonią, wygraliśmy 3-2. Z takimi topowymi klubami to już same wygrane były.
Takie wygrane z tymi topowymi mobilizują do dalszej pracy?
Bardzo. Jak się wygrywa, chce się grać jeszcze z lepszymi i z nimi wygrywać.
A jaka jest atmosfera w waszej drużynie? Bo jesteś kapitanem, to widzisz chyba tą atmosferę.
Każdy sobie pomaga, jeden, jak mówi przysłowie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, każdy za siebie skoczy w ogień i pomagamy sobie.
Słuchacie trenera?
Każdy słucha. Trener na przykład jak coś źle zrobimy, to się wydrze, ale to dopinguje jakby, żeby lepiej to zrobić.